Proszę. Mieliśmy się spotkać, czemu wystawiłaś mnie dziś w parku? Mój szef się toba zajmie.
Siema. O nie, ja nie wiem, czy ja jestem w stanie rozmawiać dzisiaj z tobą, chudy.
Siema, gruby. Czemu?
Trzecia rzeczywistość jest w rejonie.
Co to znaczy?
Jak z tym lekarzem gadałeś i z tą, co oni byli najarani w trzy dupy.
No to co? To masz tak samo?
No mam podobnie. Kurwa, na chuj to dzwoni. Dobra, czekaj. Wypierdalaj. No, family friendly. Co tam?
A nic, zmęczony już jestem.
No, widziałem, że coś tam dzisiaj tak chujowo było, bo tam widziałem jakoś ludzie pisali i tam takie rzeczy, że wkurwiające, bo sam jakbym widział to, to bym się wkurwiał na czat bardziej niż na samotę.
A co, że w sensie, że pisali, że Casio król?
Ta, cały czas. No takie nie, dziecinne trochę, powiem.
A to nie, to szybkie parmy wyrwali.
No ale no sam fakt, że jak już coś się gada, no to gadać, a nie widzowie też lecą jak...
A co się gada?
No dobra.
A nie, no to było tak, że...
No nie wiem, no ja tam nie widziałem całego, no to sorry, jak coś źle powiedziałem, to sorry.
A co nie, po prostu weszli i takie rzeczy spamowali bez powodu. A ja się wkurwiłem i powiedziałem, że wypierdalali, nie spamowali i mają wypierdalać.
A, no. A u niego pisali, że ty wyzywałeś tam go. <laughs>
Nie wyzywałem. Po co mam wyzywać kogoś, kogo nie znam?
No dokładnie, no to tak jak mnie już trochę tam znasz, bo gadaliśmy na żywo, to już mnie od grubych wyzywasz.
<laughs> No właśnie, bo już można powiedzieć, że cię znam.
<laughs>
Nie no, tak zupełnie szczerze, po prostu przyszli, zaczęli jakieś głupoty pisać, powiedziałem, że są pierdolnięci i są kurwa chorzy na łeb i mają wypierdalać, no.
No to pozytywnie. <laughs>
No. I wszystko.
Nie no. Ojciec tej kwota? Niech mój syn w końcu mi za... A, dobra.
W sensie, wiesz, jakby to ująć...
XD, co chłop pisze?
Jak już miałbym kogoś wyzywać, to znalazłbym osobę, która ma mniejszą kolejkę do siebie, o tak to ujmę.
A, no w sumie racja.
Jest to kiepski sposób, żeby się dostać na Fame MMA, że tak powiem.
Ale nie no, w sumie jak jest mocny konflikt, to one najczęściej idą pierwsze w ogień.
Znaczy ja też sobie humorystycznie powiedziałem, bo ogólnie, no nie wiem, czy dostanę jakąś walkę, mam nadzieję, że dostanę, bo sobie ćwiczę.
Z pączkiem! O, no, z pączkiem.
No zobaczymy.
To był. Nie wiem, a do wagi, jakie ty chciałeś wagę? 7,7 czy 8,0?
No w sumie chyba 7-7, znaczy jest 8, 8, 8, 2 albo 7-7, nie?
A, no 8,2, sorry. Nie, no to ja bym miał open. <laughs> To bym w życiu wagi nie zrobił.
<laughs>
A, pewnie, no.
No właśnie, nie no, ja tak bym chciał zejść do 7-7, ale tylko po to, żeby zobaczyć, jakbym się czuł w tej wadze. I tyle.
A teraz ile masz?
8-6.
No to byś był, miał ładnie tam wycięte rzeczy. No.
No, to prawda.
Ładnie by, że tyle skóry by było. No, wyżyłowany jakiś jeszcze.
No catering będę miał za 3 dni, mam zamówiony za 3 dni, zobaczymy.
O, czyli dieta.
Dieta. Dieta i zapasy, boks i tyle. I bieganie.
Dieta to to słowo, co nie znam go w sumie za bardzo.
No to jest to słowo, którego też nie lubię używać.
No, jest źle, jak mi to przechodzi przez gardło, no to ci jest ciężko.
A powiedziałem 8-2, nie no 8-4, tak, to sorry.
8-4?
8-4 jest, tak.
O, nie wiem, kurwa. Oni tam różnie mają. Nie wiadomo, co tam się dzieje tak naprawdę.
Ale w każdym razie też za dietą nie przepadam, już mi się to znudziło. Ale czasami trzeba, żeby zobaczyć, jak to będzie. Sałata cię pozdrawia. Nie wiem.
Sałata TV?
Ta.
No to mój wspierający, to pozdro.
A to mógłby mi sałatę wysłać.
No mógłby wysłać.
<laughs> Sałata, daj sałatę.
A wspierającego nie masz?
Mam.
A, no albo wspierającego wykup, to też dobra opcja. Chuj, że 3%.
Znaczy on już ma.
A, ma. O jebany się skurwił. <laughs> Gdzie idzie. Nie, a jakiego ma? Pewnie tego lepszego. <laughs> A chuj, nie sprawdzaj.
Ale nawet nie wiem, że są dwa różne, wiesz? Takie coś niebieskie ma obok.
A, to już kolor, dobry kolor. <laughs> Czyli długo już ma u ciebie. Jak niebieski.
A to ja nie wiem, ja się na tym nie znam totalnie.
Znaczy są kolory, no bo masz za miesiąc, za dwa, chyba tam za 6 później jest. I za rok czasu i chyba za 2 lata.
Aha.
Nie wiem, czy jakoś tak, nie pamiętam jak to tam działa. A i tak to cały chuj z tego, no chyba, że masz tych wspierających dużo.
No, mam z 10.
A, no to tak samo jak ja. <laughs> No to jest potężny, to już 10 to ja nawet nie gardzę.
No właśnie. No a to dobrze, bo tak szczerze, jak ktoś ci zabiera pieniądze z tego, to donaty są lepszą opcją. Bo ja po prostu dzisiaj zmulony jestem, wiesz? Jaki jestem senny strasznie, zatoki mnie bolą i tyle.
No, oglądałeś wczorajszą konferencję? Czy zostałeś na niej? <laughs>
No oglądałem, ale no w sumie, czekaj, w sumie była jakaś jedna rzecz zabawna, która mnie rozbawiła, tylko nie pamiętam jaka. Ktoś coś powiedział zabawnego.
Nie wiem, dla mnie tam pierwsza tym z Ratajem i z strollowanym to tak o. W drugiej tam w sumie
Ty, a ty tego Rataja lubisz, czy nie?
Rataja? No tak pół na pół, bo on tam coś wyzywa mnie, a później normalnie jest, nie wiem.
Ty, bo w sumie jestem w sumie ciekaw, jak ten, jakby ta walka wyglądała, tak szczerze.
Ale ta strollowany Rataj?
No.
No jest shot jak ja go w parterze mam, kurwa.
No a ty też masz swoją wagę, więc wiesz, z parteru ciężko być pod osobę, która dużo waży, jak nie masz umiejętności dużych.
No w sumie racja, ale no to było po walce już z Kasiem? Tym? A on nie, on ciężko, Rataj może przegra to naprawdę, przegra, bo to nawet sparring jest Krycha Rataj, to no on tą gardę to trzyma tak o.
Znaczy bardziej ja bym jego szans wyszukiwał w tym, że ten strollowany musi wagę zrzucić. Więc może przez zrzucenie wagi będzie miał większe szanse, bo będzie przemęczony. No i zobaczymy.
No to tak jak chyba Meduza był, co przed wagą musiał do samej gali schudnąć i też nie miał siły na nic.
No ale też w sumie walki są w miarę ciekawe koniec końców. W ogóle ty masz zaproszenie czy nie? Ja też nie mam.
Nie dali, nie dali, nie dali, nie chcieli.
A to ja nawet nie pytałem, ale nie skontaktowali się ze mną, więc...
Na czwórkę dostałem, na piątkę mi widz kupił dwa bilety po 800 zł. W pierwszym rzędzie, stary. To tam wyjebane, a tutaj to nic teraz. No,
No ja się nawet nie odzywałem, ale znaczy z tego co wiem, to ja miałem, bo jest coś takiego, że dostajesz bilet, to masz jedną osobę towarzyszącą, możesz dobrać.
no, no, jest takie coś.
To miałem jechać po prostu z Sergiuszem, ale jednak nie będę z nim jechał. Więc ja swojej własnej indywidualnej nie dostałem, więc nie pojadę.
Więc no, telewizja zostanie do oglądania w telewizorze. Ale to nie to samo jednak, jak się na tych galach jest, nie wiem, bo ty od kiedy jesteś na tym Fejma byłeś?
No dwójki.
No to ja też od dwójki, no to od dwójki tak siedząc, wiesz, cały czas będąc na gali, a później masz obejrzeć w telewizorze, to jest tragedia.
Znaczy nie no, może tragedia nie, no ale wiadomo, jest ciekawe, jest fajnie, czuć te takie emocje jeszcze, nie? Ale znaczy ja bardziej chciałem pojechać dlatego, teraz tam zacząłem ćwiczyć i chciałem sobie obejrzeć, jak będę na to patrzył z perspektywy osoby, która oczywiście jest totalnym, totalnym amatorem, ale jednak już jakiekolwiek zainteresowanie w tym jakby aspekcie ma i chciałbym zobaczyć, jakbym wtedy na te walki patrzył, nie? Bardziej tak myśląc sobie, że sam bym w sumie chciał spróbować.
Mm.
Byłoby to, myślę, ciekawsze dla mnie. No ale no zobaczymy.
Ja mam bitwę teraz z tym, <laughs> z konserwatorem od tego kamerzysty.
Jakim konserwatorem?
U kamerzysty jest taki chłop. Konserwator taki grubszy, nie wiem, czy ty widziałeś.
Nie oglądam, ja nie mam pojęcia.
No to tam się pruje, kurwa, on ostro. <laughs> Śmieszny jest, kurwa.
Widziałem tylko tyle, że ten hejter jakiś jest od kamerzysta, tylko poznałem go przez tą galę. Ja mam takie wrażenie, że ci kamerzyści i kruszwile to jest wylęgarnia idiotów, tak szczerze. Bez obrazy. Ale i ten olejnik wydaje się, że ma 5 IQ, i ten hejter ma z 2,5 IQ. No...
Olejnik, powiem ci tak, Olejnik postaciowo, on jest postacią taką, on prywatnie, no tak jakbym mógł powiedzieć, co my robiliśmy na imprezie i w ogóle jak on się zachowuje i jak ten, no to jest inny w ogóle w 100%, kurwa, co latasz. No.
No nie wiem, być może go trema zjada, ale wydaje się być trochę, kurwa, nieogarnięty na tej konferencji.
No tak jak się patrzy i ogląda na niego, no to ja bym w życiu z nim kurwa nie chciał nic mieć do czynienia. Ale jak go poznałem tak od prywatnej strony, jest w porządku w miarę.
Znaczy być może, ja też nie chcę jakoś oceniać osoby, której prywatnie nie znam, znaczy koniec końców zawsze mamy jakieś takie wstępne przemyślenia na cudzy temat na podstawie zachowań, to samo jak mnie ludzie pewnie często odbierają negatywnie po tym, co mówię w internecie.
No tak.
No to ja wychodzę z założenia, że ten olejnik jest takim troszeczkę nieogarniętym gościem, który nabrał trochę żaglów wiatru, nabrał trochę wiatru w żagle, mimo tego, że dostał wpierdol na pierwszej edycji Fejmu, w której wystąpił, plus jeszcze ośmieszył się mega na tej konferencji, więc to trochę z jednej strony fajnie, bo widać po nim taki progres mentalny, tak? Jest mniejszą pizdą, tak to nazwijmy. Widać, że trochę odwagi nabrał, tak przynajmniej się wydaje. Ale no nadal wypowiada się w sposób trochę kontrowersyjny.
No tak. Dobra, tej chwanie Boży, nie zawracam ci gitary, idź tam wyrywaj jakieś kobiety, chociaż po tobie widzę, że dzisiaj to ty się nie nadajesz.
No nie chce mi się, nie chce mi się.
Nie, no to trzeba streama dokończyć i spać.
Zmęczony jestem.
No chyba, że trzeba, nie wiem, Facebooka czy co tam zrobić jeszcze.
Ta. Dobra, to trzymaj się.
No nic, dobra.
Elo.
Na razie się.
Nie, ja jestem mega dzisiaj czas zmulony. W sensie nie byłem, ale teraz mnie mega zmuliło.